Cześć, witam Was kochani serdecznie na moim kanale RC Majster. Wiem, że ostatnio kanał przysiadł, że wkradła się taka niechronologiczność. Mogliście obejrzeć różne filmy niezwiązane z tematyką RC, ale pora to zmienić. Posiłkuję się tutaj telefonem. Otóż pierwszy film 6 lat temu, słuchajcie, powstał dokładnie. Pozwólcie, że sprawdzę. Był to film pod tytułem RC Majster i Nissan Skyline zabawka do driftu. Mam dwa samochody zdalnie sterowane, są to modele, ten akurat jest modelem driftowym. 5 stycznia 2017 roku. To był taki film, który z Kubą, z moim synem, którego tam parę razy niektórzy widzieli na filmie. No, pierwszy raz masz w rękach.
Dzień dobry, ja się nazywam kamerzysta i pojadę tym oto Overmaxem.
I jeździliśmy w rajdach RC wtedy akurat.
Odkręcę silnik, ponieważ jakiś się pojawił problem w przełożeniu, to znaczy wpadł jakiś kamyk.
Wiele osób zadawało cały szereg pytań. Po dziś dzień ludzie nie odróżniają zabawek od prawdziwych modeli. W ogóle jak to zdefiniować, gdzie się kończy zabawka, a zaczyna model. Granica jest bardzo płynna. Wielu producentów zabawek stara się sprzedawać swoje produkty jako modele, bo wtedy można wziąć większe pieniądze za to. Ogólnie rzecz biorąc, na tym polu zabawkowo-modelarskim panuje dość taka rozwiązłość. Tak naprawdę wiele produktów jest reklamowanych, ciężko jest odróżnić, co warto kupić, czego nie warto kupić, czy to jest dobrej jakości, czy to jest słabej jakości. Dlatego stąd wziął się pomysł, gdzie chciałem pokazać, czym różni się ten model, który ja używam do rajdów RC. W tym przypadku była to XV01 od Tamiyi podwozie, a nadwozie to Lancia Delta S4. Od takiej najzwyklejszej zabawki, która udaje, że jest modelem.
Od tamtego czasu w życiu się nie spodziewałem, że to przybierze aż takie formy, takie rozmiary. W sumie na kanale RC Majster jest 248 filmów. Nie wszystkie są o modelach, niektóre są o prawdziwych samochodach, coś się tam zdarzyło o motocyklu, ponieważ przyszedł taki moment, jak nagrywaliśmy te filmy, bo początkowo nagrywaliśmy o modelach, którymi my się po prostu bawimy. Widzieliście też filmy z zawodów modelarskich najprzeróżniejszych, w których brałem udział, potem je sędziowałem. No tak to się spontanicznie rozwijało, modeli miałem więcej. Kiedy fizycznie ja i Kuba, który, no pomyślmy, Kuba ma teraz 22 lata, więc jak zaczynaliśmy kanał RC Majster, to miał lat 16. Ale modelami się bawiliśmy. Pierwsze Tamije, jakie sobie kupiliśmy z nadwoziem tamiya TL01, było takie fajne podwozie, mam nadzieję, że kiedyś je pokażę. Miałem też TB01, też od Tamii. Mieliśmy zawsze nadwozia rajdówek i tym się bawiliśmy. Potem się to rozwijało, przerodziło się w offroad, w modele spalinowe, o których zawsze marzyłem. W tych modelach spalinowych udało mi się dość fajnie pojeździć modelami RTR, czyli takimi ready to run, gotowymi,
Trzeci Danuszczak. Uwaga, będzie dubel.
Koła takie z dość twardą pianką, żeby dużo nie zużywał paliwa.
6 okrążeń, strata do lidera 19 i 6 setnych.
Seryjny silnik 4.6, nowiuteńki, dotarty.
które poddałem jakiemuś tam tuningowi mniejszemu czy większemu z kolegą Waldkiem.
Tak, Waldek, 3 pit stopy.
Różnica między nimi jest 10 sekund i 1 setna.
Siódme, ósme i ósme. Tak, spróbujemy na 3.
Waldka też tutaj mogliście gościć. Mam nadzieję, że, a wręcz jestem przekonany, że będziemy kontynuować to dzieło RC Majstra, ale w całkowicie nowej aranżacji.
Bartosz, objawienie Tragusów. Aż się boję. Wracam w swojej klasie. Aż się boję fanpage'a. <laughs> Mówię wam.
Tytuł na dzisiejszy odcinek to Nowy RC Majster. Nowy RC Majster to w tej chwili gość, który w tym roku kończy 50 lat, a cały czas nie mogę przechodzić obojętnie obok zabawek, obok samochodzików. Oczywiście mam na myśli zabawki takie, jak tutaj widzicie, takie zabawki klasy premium, o których będę Wam opowiadał, będę Wam pokazywał modele. Moim zdaniem tylko u mnie na kanale będziecie mogli zobaczyć model Forda Escorta WRC Tamii i prawdziwego Forda Escorta WRC, ponieważ jestem w Gazmut Motorsport. Będziemy malować nadwozie, panie Marku. Proszę sprawdzić, czy spoilery są prawidłowe.
Koła.
Oczywiście, że prawidłowe.
Koła są idealne, bym powiedział.
Koła też, tak. OZ Racing właśnie.
Przy okazji to się...
Właśnie z tego rajdu karkonoskiego, ponieważ na tych kołach Janusz pojechał.
Tak jest. Tu masz agrupowe, proszę ja Ciebie, te zwrotnice, korpusy. Marek Suder, mój serdeczny kolega, buduje tutaj wspaniałe rajdówki. W tym studio nagrywamy również filmy w moim nowym wcieleniu, jakim jest LPG Majster, bo dzięki RC Majstrowi urodził się LPG Majster. I mamy to. Nagle się okazało, że ja tak całkowicie bez przygotowań żadnych jakichś większych kupiłem kamerę GVC, która tutaj, jeżeli widzicie dwa rzuty, to tutaj mam z głównej kamery, to jest Sony, o której Wam też mogę opowiedzieć, ale tu jest to moje stare GVC. Daję, o tutaj, hello, to jest GVC, to jest Sony. Mamy jeszcze oświetlenie, zrobiliśmy sobie tutaj takie mini studio, salę tradycji i w tej sali tradycji rajdowej nade mną cały czas czuwa mistrz Marian Bublewicz. Dla mnie niedościgniony wzór człowieka i kierowcy rajdowego, ale przede wszystkim człowieka, mechanika i człowieka sympatycznego, szczerego, otwartego.
Czy nie nudzą pana te ciągłe zwycięstwa?
Nie, nie nudzą, przeciwnie, bardzo mnie to bawi i bardzo to cieszy, ponieważ moje starty traktuję bardzo poważnie. W sumie jest to moja jakaś tam praca, którą wykonuję i dobrze, bardzo się cieszę, jak to wychodzi w ogóle na piątkę.
Jak najwięcej staram się czerpać wzoru właśnie od Mariana Bublewicza, który jest tutaj nade mną. I jak na razie wychodzi mi to na dobre. Ten nowy RC Majster będzie Wam pokazywał, jeśli macie ochotę kupić prezentowany przeze mnie produkt, wejdźcie na stronę sklep@zabawki-modele.pl. U góry kliknijcie w zakładkę zabawki, następnie po lewej stronie mamy najpierw budowlane, a potem rolnicze, więc kliknijcie. Pojawi się tytuł producent, więc klikamy Double Eagle i już zobaczycie prezentowane przeze mnie zabawki. Świat zabawek, świat modeli, również dzięki temu, że nawiązałem współpracę z firmą Ata Tamiya w warszawskim Blue City z panem Niko. Odwiedzimy ten sklep, przedstawię Wam pana Niko, bo pan Niko to jest też niesamowity człowiek, który spełnia swoje marzenia. 30 lat temu sobie założył, że w Polsce da się sprzedawać modele zdalnie sterowane, da się sprzedawać modele do samodzielnego montażu. Wzbogacił to o bardzo, uważam, realistycznie wykonane, bardzo profesjonalne zabawki, które będę Wam szczerze polecał, podkreślam, szczerze polecał.
I będę Wam je prezentował, będę je testował, będę je pokazywał. Oczywiście będziemy budować też modele rajdówek, też w oparciu o komponenty tamijowskie i cały szereg podwozi, nadwozi. Jeżeli wyjrzymy tu sobie w prawo, to pode mną znajdziecie Forda Escorta RS Cosworth, Forda Escorta WRC, znajdziecie Forda Escorta Mark II tylnonapędowego czy Opla GT. Niektóre z tych nadwozi, niektóre z tych modeli firma tamiya produkuje i w ATA można to kupić. Ja będę starał się w miarę możliwości, o ile to nie będzie kolidowało z moją pracą zawodową, bo mam dużo do pokazania, dużo do powiedzenia, bo mogę Wam na kanale LPG Majster, na który zapraszam Waszych rodziców, dziadków, nie wiem, kto mnie ogląda, wiem, że mnie oglądają dorośli, wiem, że mnie oglądają dzieci. Te dzieci dorastają, ja się starzeję, dzieci dorastają. Jakby cały czas możemy mieć świetny, świetny kontakt. Dla mnie najprzyjemniejsze jest to, że na wielu imprezach, zawodach modelarskich podchodzą do mnie, w tej chwili to już są moi znajomi, którzy czy dziecko pierwsze trafiło na mój film, czy rodzic trafił, ale zaczęli oglądać, zaczęło ich to wciągać, zaczęło ich to inspirować i kupowali model tańszy. No wiadomo, nie każdego stać na drogie modele. Dlatego ja też nie chcę Was namawiać na drogie modele, bo oczywiście, jeżeli ktoś złapie bakcyla, uskłada pieniądze, jest bogaty z domu, to jak najbardziej te drogie modele są również dla nas, ale my tutaj w Polsce najczęstszą kwotą, jaką wy dysponujecie, czy no nie chcę mówić, że ja, ale wy dysponujecie najczęściej, to mówimy tutaj o 300 zł, 500, 600 zł, do 1000. Rzadko kogo stać jest na większe pieniądze. Ja się spotykałem, bo ja często czytam prawie wszystkie komentarze pod moimi filmami i spotykałem się z zarzutami, że co on gada, że 1000 zł, ja mam za 200 coś i bawię się szampańsko. Więc ja bym nie chciał nikogo jakby odstręczać od tego. Ja tylko chcę Wam uczciwie pokazać, że mamy tu taki a taki pojazd. On kosztuje tyle a tyle, oferuje to, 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 jest wykonany z takich tworzyw, ma powiedzmy taki promień zawracania, taki promień skrętu, to można byłoby zrobić lepiej, ale przy tych pieniądzach powiedzmy warto go kupić albo trzeba mieć świadomość, co dostajemy w zamian za określoną kwotę.
I uwierzcie mi, że nie jest to wcale takie łatwe, bo w miarę rozwoju tego RC Majstra widziałem, jak wy, widzowie, postrzegacie to, co ja pokazuję, a przy okazji rodzą się inne kanały, bo się narodziło wiele kanałów, kanały, które są kanałami typowo reklamowymi. Coś, czego ja za wszelką cenę, zakładając na Facebooku grupę RC Majstry, chciałem uniknąć reklamowania, takiego typowo reklamowania, tylko testowania. I teraz, żeby zrobić rzetelny, prawdziwy test, to tak naprawdę należałoby za niezależny fundusz kupić sobie jakiś ten czy inny pojazd, pobawić się nim, pojeździć, podotykać i po jakimś czasie dopiero można coś na jego temat powiedzieć. I to jest jedynie, uważam, słuszna droga. Dlatego nie jest możliwością wszystkich modeli przetestować. Jeżeli chcemy coś zrobić rzetelnie, to nie można tego zrobić w dużej ilości, bo to zwyczajnie rzetelna ocena wymaga czasu. Wymaga tego, żebym ja to miał, a nie tylko zrobił unboxing, wyjął z pudełka, pokazał, dziękuję, następny. Ja wiem, że wielu tak robi, ma z tego duże, no stosunkowo duże oglądalności, bo ogólnie modelarstwo nie jest taką formą, która jest popularna. Znaczy w skali YouTube'a może ten kanał mój jest dość duży, jak nie tutaj na polskie warunki, natomiast w skali ogólnej YouTube'owej, no to to jest bardzo, bardzo niszowa sprawa, o której ja Wam opowiadam i chcę Wam zaszczepić pewien sposób myślenia. Dlatego o każdym z tych ciągników, jakie tu widzicie, postaram się opowiedzieć w miarę profesjonalnie, odwołując się do pierwowzorów, do prawdziwego takiego ciągnika. Przygotuję się odpowiednio, już się częściowo przygotowałem. Następnie przejdziemy do modelu TT02, takiego podstawowego od Tamii, gdzie pokażę Wam, zrobimy taki unboxing i będziemy go montować i pokażę Wam prawdziwego Escorta WRC. Zaraz zobaczymy, ile rzeczy jest podobnych. Możemy tak?
Pewnie.
Tamiya TT02. TT02 to od razu powiem, że to jest takie bardzo podstawowe.
No, dwa kolory, mamy dwa odcienie.
Dwa kolory, który.
To jest pierwszej ewolucji Gazmot i drugiej ewolucji Gazmot.
<laughs> Tak, także bo kupiłem dwa Escorty, Marek będzie miał drugiego, także zrobimy dwa i proszę.
Jeżeli kiedyś się uda, że przyjdziecie na przykład na strefę serwisową rajdu, w którym będziemy z Markiem startowali. Marek będzie startował, ja też być może będę startował, jeszcze Wam nie powiem czym, bo to jest inny temat. To zawsze będę się starał jakiś tego typu model mieć. Oprócz tego w znowie znowu będziemy robili nalepki RC Majstra, bo pamiętajcie, wszyscy jesteście RC Majstrami. Każdy z Was może mieć zabawkę, którą sobie sam ulepszy, którą stuninguje. Może zacząć od prostego modelu i stopniowo, stopniowo przechodzić coraz dalej. Taki największy fan, który dojrzał razem z tym moim kanałem, jaki mi przychodzi na myśl, to jest Jacyk. Jacyk bawił się Stradą Buggy, z tego co pamiętam. Potem kupił model LC Racing. Zawsze udzielał się na forach modelarskich. On nigdy, ja go nie widziałem w zawodach, żeby jakiś startował, ale zawsze był bardzo aktywny i miał otwartą głowę. Teraz, podobnie jak mój syn, Jacyk jest już chyba, może ma ze 20 lat. Napisz, Jacyk, w komentarzu, jeżeli to obejrzysz, bo przewijasz się też i na LPG Majstrze też chyba coś pisałeś. I to jest, słuchajcie, piękne. Piękne jest, że zawiązała się taka społeczność wokół modeli, wokół tych zabawek, wokół tego naszego hobby, bo to jest piękne, że mimo tych 50 lat, które mam teraz, to ja cały czas jestem wrażliwy na piękno takich zabawek i powiem Wam takie moje marzenie. Zawsze marzyłem o tym, żeby mieć piękny czołg do składania. Miałem za czasów młodości, były takie rosyjskiej produkcji czołg KW i działo samobieżne było. Ale to było strasznie tandetnie wykonane. Oczywiście to gdzieś tam zaginęło przy kolejnych przeprowadzkach. Nie mam już tego. Natomiast są piękne, piękne ciężarówki, są pojazdy, no broń pancerna, nie jestem, broń Boże, zwolennikiem wojen, ale zawsze mnie fascynowały pojazdy gąsienicowe, pojazdy rolnicze i wszelkie technikalia z tym związane. I to odcisnęło takie piętno już jako dziecko mogłem godzinami patrzeć, jak na przykład taki Ursus C360 jeździ po polu i na przykład bronuje, orze. Tutaj mamy opryskiwacz. To są piękne, piękne tematy, piękne widoki, a my możemy mieć tego typu zabawki czy modele i resztę robi nasza wyobraźnia. Dlatego na koniec Wam tylko powiem, że super sprawą jest, jeżeli pokażecie ten film dziadkowi, babci, bo istotne jest tacie, mamie, istotne jest, żeby nie zatracić tego, czego dzisiaj mamy tak mało. Dzisiaj mamy Każdy ma telefon, każdy patrzy w ten telefon, w tablety, w przestrzeń taką internetową, wirtualną. Natomiast zabrakło kontaktów między ludźmi i tych realnych takich zabaw. Można sobie stworzyć makietę, nie wiem, w piaskownicy czy gdzieś około i pobawić się od takiego ciągnika, który jest po prostu bardzo fajną zabawką. Może być to też zdalnie sterowany, a możemy pójść dalej. I istotne jest, żeby bawić się fajnymi sprzętami i z fajnymi ludźmi. I nie ma tu znaczenia wiek, bo często wnuczek z dziadkiem, a wiele dziewczynek też się fascynuje pojazdami, coraz więcej i też się mogą doskonale razem bawić. To jest pierwszy odcinek nowego RC Majstra, który powrócił. Ja już to kilka razy zapowiadałem. Teraz mam taką sytuację, że naprawdę mam na to czas. Może niedużo, ale na pewno znajdę dla Was czas i będę się z Wami dzielił moimi spostrzeżeniami w tym zakresie. W tym odcinku to już wszystko. Żegnam się z Wami. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, do dołączania do grupy RC Majstry. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.